The conference has been really good. I came back for the second year, so it's been um, really impressive to see the consistency. So the quality two years ago of the conference, uh, the organisation, and also the, the speaker lineup was, was very high.
I think, you know, one of the one of the key things to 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 engage with the fans is to understand who they are. So um, anyone who's trying to engage with the fans should be focusing on, you know, how how they can find out more about the audience. Who are your who are you know the question is, who is the fan? What do they want? How do they you know how do they interact with you?
I'd absolutely recommend the conference. I think actually the, the, the level of insight was really great, and the speakers didn't just talk kind of blue sky thinking, they got into the practicals, the practicalities of delivering sponsorship, and that's exceptionally useful for anybody working in sponsorship.
Nasi zagraniczni prelegenci pokazali zupełnie inne, inne trendy. Zaangażowanie, zaangażowanie, jeszcze raz zaangażowanie, pewna pasja, aktywizacja, no i y, nowe media, y, wiele badań zaprezentowanych podczas Dni Marketingu Sportowego, które pokazują, że y, rola smartfona, internetu no, jest kluczowa do budowania przewagi konkurencyjnej na rynku sponsoringu.
So the presentation looked at the relationship between Heineken and the UEFA Champions League, how we activate it in over a hundred markets around the world, how we do that fully integrated across above the line, below the line, through P R, through digital. Um, and, uh, I, it gives me great pleasure to share that. You know, it's something we're very proud of. It's our number one sponsorship platform. So to be able to tell people how we, how we go about it, the decision-making process, some of the strategy, and of course, some of the content we create is really exciting.
Dni Marketingu Sportowego to absolutnie najważniejsza impreza dla branży sportowo-sponsoringowej w Polsce. To jest miejsce, w którym wszystkie liczące się podmioty na rynku polskim powinny być, jeżeli myślą o biznesie sportowym w kategoriach przyszłości, rozwoju i perspektywy.
Rynek zmienił się bardzo, pewnie nie tak bardzo, jakbyśmy chcieli. Sporo jest jeszcze do zrobienia, dlatego po to się też spotykamy każdego roku, żeby o tym dyskutować i zastanawiać się, co chcieliśmy zrobić kilka lat temu, co jeszcze się nie udało i jak do tego punktu dotrzeć.
Cztery statuetki przy naszym stoliku Czarek Kucharski odebrał w imieniu Roberta Lewandowskiego. Stadion Narodowy, do tego Maciek Sawicki jako Polski Związek Piłki Nożnej i, i ja. No to właśnie zwróciliśmy uwagę, że nastąpiła profesjonalizacja dzisiaj polskiego sportu właśnie przez menadżerów od marketingu sportowego, przez menadżerów zarządzających obiektami, projektami biznesowymi.